Siemano, dzisiaj zobaczcie, jak najlepsze trio na N A, czyli Peterbot, Pollo oraz Cold, które niestety przez kilka rzeczy musiało się splitnąć. Zobaczycie, jak zdominowali całe lobby na dywizji pierwszej, wygrywając ją, jak bardzo łatwo zabijali sobie przeciwników, no i ogólnie jak wyglądała ich cała gra od A do Z, więc możecie naprawdę stąd wyciągnąć bardzo wiele rzeczy, które przydadzą wam się w waszych turniejach. To trio, czyli Peterbot, Pollo oraz Cold, jest zdecydowanie najlepszym trio na Ameryce, które potrafi zdominować tak naprawdę każdego bez większego problemu oraz umiejętność ich clutchowania jest na tak wysokim poziomie, że solo potrafią wykręcić naprawdę wiele, a między nimi najbardziej wyróżnia się Peterbot, który jest naprawdę najbardziej crazy graczem z tej drużyny, potrafi robić takie rzeczy, jakich normalnemu człowiekowi nie przychodzi na myśl. Warto zaznaczyć, że moim zdaniem, gdyby grali oni na Europie, niestety raczej nie dominowaliby tak, bo mamy naprawdę mocnych graczy, takich jak Queasy czy Veno ze swoim trio, ale myślę, że byłaby to naprawdę dobra rywalizacja. A zacznijmy od roli, gdzie Pollo jest tutaj Eaglem. Warto też zaznaczyć, że to trio nie opiera się stricte na takich rolach, ponieważ tak naprawdę każdy jest tutaj bardzo dobry oraz każdy umie zabijać, dzięki czemu to pracuje po prostu taką jednolitością. Możemy zauważyć, że nie ma tutaj zbyt dużo strategii w ich grze, raczej grają po prostu takim freestylem, ale tak stricte oceniając, oczywiście Peterbot to fragger, zdecydowanie jeden z najlepszych na świecie, jak nie najlepszy, oraz Cold, który robi za takiego supporta, ale również jest naprawdę kotem. A zaczniemy sobie od early game'u, gdzie to trio ma go naprawdę przygotowanego bardzo dobrze. Zaczniemy sobie od tego, że mają wybranego najlepszego spota na mapie, ponieważ mają tak naprawdę safe, mają black market, w którym niestety nie ma zbyt wielu rzeczy, aczkolwiek daje nam dodatkowe leczenie i tak dalej. Również mają pociąg, gdzie mają tak naprawdę podwójną szansę na dropnięcie bossa, który co prawda daje im tylko medalion, ale to zawsze na plus. Dodatkowo mają bardzo fajnie ustalony loot path, tak aby jak najszybciej zgarniać pociąg, jak najszybciej lutować swojego spota oraz tak naprawdę mieć cap lootu, cap maca i wszystkiego w bardzo krótkim czasie, żeby móc dojeżdżać swoich przeciwników, ale o tym, jak szybko lutują swojego spota i w jaki sposób, zobaczcie za chwilę. No i co najważniejsze, najlepsza drop mapa. Tutaj w finałach, kiedy wiedzą, że mają Ancon, to prawda nie korzystają zbytnio z drop mapy perfekcyjnie, żeby zaznaczać, aczkolwiek starają się wykręcić jak najlepszego dropa, ale na openach tak naprawdę bardzo ciężko jest z nimi wygrać na po prostu dropa. Peterbot zaczyna swój loot path od wzięcia dokładnie od tego małego domku, gdzie jak zauważycie nie będzie go dużo farmił, bierze najpotrzebniejsze rzeczy, czyli szybko broń oraz jakieś skrzyneczki i ammo boxy, po czym od razu wychodzi oraz podchodzi do pociągu, aby go przejąć po prostu jak najszybciej. Dorzuca jeszcze termita, aby on po prostu niszczył wieżyczkę. W tym momencie otworzył się safe, lutują go razem z Polo. Widzimy, że Peterbot zgarnia sobie mityczną pompę, no bo wiemy, że jednak on tutaj jest takim main charakterem tego trio. Po czym zabili oni również bossa, z którego Peterbot zgarnął sobie medalion. Widzimy, że idzie on teraz w stronę Black Marketu, gdzie w międzyczasie dofarmia sobie jeszcze kamień. Lutuje go tutaj po kolei, widzimy, że kupuje sobie jednego z bunów, dofarmia beczułki, ammo boxy oraz skrzyneczki, które tutaj są. No i w około trzeciej minucie pięćdziesiątej sekundzie już wjeżdża na Crime City, gdzie zaczyna lutować swoją część. Widzimy, że tutaj zaczyna od dofarmienia siatek, które dają naprawdę ogrom metalu, a jego zadaniem jest farmienie dokładnie oto tej części spocika. Również dobija sobie tutaj jakieś beczułki. W tym momencie ma już cap metalu, praktycznie cap cegły, brakuje mu tak naprawdę drewna. No i w około piątej minucie trzydziestej sekundzie ma już zlutowane tak naprawdę wszystko. Full lucik, praktycznie cap materiałów i już mogą lecieć w swoich przeciwników. Polo za to zaczyna lutować od domku obok, a dokładnie od tego budynku, gdzie pierwsze co robi, to zgarnia oczywiście tego nowego chesta, z którego wylatuje mu termit. Od razu rzuca na jedną oraz na drugą wieżyczkę termita, aby ją jak najszybciej zniszczyć. Widzimy, że nie dolutował tego budynku w stu procentach, ponieważ no stara się jak najszybciej przejąć safe. No i w międzyczasie dofarmia sobie kamień, no oraz właśnie wraz z Peterbotem lutują tutaj środeczek tego pociągu. No i następnie również wraz z Peterbotem biegnie on na Black Market, gdzie również dofarmia sobie troszkę cegły. W międzyczasie widzimy, że zamienili się oni bronią. Peterbot wziął sobie gorszą emeczkę, Polo wziął dużo lepszą, ponieważ Polo też się zajmuje jakby nabijeniem Surge'a, a zaczyna on od zlutowania tego budynku tutaj z prawej strony, gdzie od razu zgarnia tą nową skrzyneczkę, z której ma od razu bitcoina, za którego może kupić lepsze bronie. Dokupuje on tak jak widzimy bigi i warto też zaznaczyć, że aby mieć tego coina, żeby od razu szybko dostać się do tamtej skrytki, musicie wykonać zadania, aby zdobyć po prostu taką kartę. Zaczyna on zlutowanie tutaj wybrzeża, gdzie dofarmia sobie metal oraz kamień, no i również farmi metal sobie z mostu. Widzimy, że już ma naprawdę sporo. No i jego zadaniem tym razem jest dofarmienie troszkę innej strony, bo dokładnie tutaj dołu. Również ma on tutaj u siebie siateczki, dzięki którym tak naprawdę w tym momencie ma już cap metalu i warto zauważyć, że stara się on być cały czas na tym efekcie złota, aby jak najszybciej po prostu farmić. Lutuje sobie każdą skrzyneczkę. Widzimy, że niestety nie wypadła mu żadna dobra pompa, dlatego gra tą nową. No i w szóstej minucie ma już zlutowane tak naprawdę wszystko oraz zaczyna wychodzić ze spota. Cold za to, czyli trzeci X trio, zaczyna lutowanie od stricte Crime City, gdzie zaczyna, tutaj widzimy od maina, gdzie zgarnia od razu skrzyneczkę oraz tego nowego cześcika, aby zgarnąć termit. Zaczyna otwierać safe. Co ciekawe, nie rzucił drugiego termitu, który otwierałby ten safe dużo szybciej. Tutaj jest według mnie delikatny błąd, który popełnia, tylko zaczyna strzelać, a tak naprawdę w momencie, kiedy by był położony na tym drugi termit, tak samo by zadawało sobie obrażenia, więc tutaj jest delikatny błąd. No i w międzyczasie, kiedy otwiera się to, dofarmia sobie cały tutaj main budynek. Widzimy, że dropnął sobie beczki, wypił dwie miniski oraz dofarmia tutaj metal za swojego spocika, no i dolutowywuje kilka skrzyneczek. No i do momentu, aż się otworzył safe, ma tak naprawdę trzysta cegły oraz dwieście pięćdziesiąt metalu. W tym momencie schodzi do safe'u, gdzie lutuje mniej więcej połowę tych skrzynek z goldem, bierze sobie coinika, zgarnia skrzyneczki, no i dofarmia jeszcze te dwie siateczki, które dają mu metal. I w tym momencie dofarmia jeszcze metal do fulla oraz lutuje dokładnie oto Część spota, czyli tutaj po prawej. I co warto zauważyć, również wymienił on Holo Twistera na szybką M-kę. No i również w około szóstej minucie ma on dwieście pięćdziesiąt drewna oraz kapka metalu oraz cegły. No i zaczynają dojeżdżać sobie teamek. Teraz przejdziemy sobie do midgame'u, gdzie u chłopaków wygląda to jak gra na ręce, ponieważ tak naprawdę cały czas tylko szukają nowych przeciwników oraz starają się po prostu jak najwięcej sfragować i nie zatrzymują się nawet na sekundę, aby coś zlutować, tylko cały czas jadą, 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 zabijają, dlatego jest naprawdę ciekawy game style, a zaraz pokażę wam, jak właśnie łapią bardzo łatwe kille, wykorzystując tak naprawdę tylko i wyłącznie przewagę pewności siebie, no i oczywiście przewagę mechaniczną. Zaraz po wyjściu ze spota od razu biegną na wilka i od razu używają launchpada. Zauważyli, że na górkach jest fajcik, dlatego od razu tam lecą. Tutaj Peterbot od razu zaczyna się rampować oraz dać jakiś damage zemeczki. Niestety dostał z górki obok, dlatego musiał się troszkę wyhealować. Widzimy, że jeden z przeciwników usłyszał to, dlatego zaczął go od razu podjeżdżać. Aczkolwiek, jak tutaj jesteśmy w stanie zauważyć, w momencie nawet kiedy ma osiemdziesiąt H P, próbował gdzieś piknąć, zamiast leczyć się, ale w tym momencie postanowił się już wyleczyć. Od razu wyszedł do góry, gdzie sklejmował high ground. Tutaj ziomeczek kampił sobie za ścianką, od razu Peterbot skoczył mu na głowę. Niestety tutaj był bardzo łatwy kill, ponieważ nie miał nawet on jak się bronić. Tutaj usłyszał kolejnego ziomka, którego zaczął podjeżdżać, aczkolwiek kiedy on się leczył, zostawił go, ponieważ słyszał, że jeden ucieka do góry. Niestety nie zauważył go. Tamten ziomek siedział w daszku, dlatego pierwsze co zrobił, to obudował go. Jak tutaj widzimy, zaczyna podmieniać, widzimy, że chowa się do lewej strony, aby w momencie, kiedy tamten by na niego piknął, nie był zauważalny. Tak naprawdę ten to w ogóle reakcja bardzo słaba. W tym momencie widzi, że Peterbot w ogóle nie bije kill-offem i on postanowił się otworzyć w momencie, gdzie Peterbot był kompletnie wcelowany w jego głowę, dlatego dał mu naprawdę łatwą pompę. No i dosprayował zemki tak naprawdę bez budowania, od razu emoteczka, dobicie, no i healanie się do fulla. I zauważyli następnych ziomków na górce naprzeciwko, od razu z nimi jadą, to też nie jest taki słaby team, bo to jest Bryce Visuals i jakiś jeszcze jeden ziomeczek, dlatego to naprawdę nie jest słaba ekipa, a zaraz zobaczycie, jak łatwo ją rozwalą. Użyty splash i tak naprawdę cały czas goni. W tym momencie, gdy mógłby dostać spraya, w ogóle to nie uważa, tylko biegnie sobie przed siebie. Tamci tylko i wyłącznie uciekają, ponieważ wiedzą, że to jest Peterbot, a to dlatego, że ma on medalion, chociaż w tym momencie postanowili na nich zeskoczyć. Peterbot od razu mądrze rozciągnął kilka boksów, była próba zrzucenia Visualsa, niestety nie udało się, ale jak widzimy, od razu próbuje wyjść do góry. Wie też, że jeden z ziomeczków u góry jest skrakowany, ponieważ jeden z jego teammateów dał mu kraka i zobaczcie tą akcję, wyszedł, użył sobie pałki, wyskoczył, tylko tak naprawdę kliknął na myszce i łatwy kill wpadł, od razu dobitka. Tutaj zjeżdża, również nie przejmuje się o to, że ktoś może się otworzyć na niego, po prostu strzela. Tutaj również wchodzi na plecy, a to dzięki temu, że Cold zabił jednego z przeciwników, dlatego wiedział, że Visuals będzie się odwracał, tym bardziej, że Pollo zaczął teraz Visualsa wjeżdżać, dlatego wszedł on mu do boksa i dokończył go jednym hitem z emeczki. No i tak jak wam mówiłem, są to naprawdę bardzo łatwe fragi, bez większego spinania się. Przewaga jest tu tylko mentalna, ponieważ Peterbot, Pollo i Cold tak naprawdę nie boją się swoich przeciwników i tylko w nich jadą. No i co warto zaznaczyć, starają się wukejować ludzi na edge'u, dzięki czemu jest mało ekip, które mogą im dać spraya. Tak jak w tym momencie zauważyli następnych przeciwników, tutaj na krańcu mapy przy zonie, dlatego od razu na nich lecą. Tutaj bardzo agresywna w ogóle decyzja Peterbota. Ten ziomek w ogóle strollował, bo mógł naprawdę dać sporo damage'a. Niestety nie udało się, dlatego Peterbot od razu próbował pisować, tamten zeskoczył na dół, od razu za nim pobiegł, tutaj delikatnie mu się spadło, wyszedł do góry, próbował celować się, idealnie odedytował w momencie, kiedy tamten piknął na niego. Niestety dostał on damage z pleców, przez co musiał odpuścić, aby móc się wyleczyć. Tutaj widzimy, że rozciągnięte już co najmniej dwa boksy. I co ciekawe, dalej patrzy, aby dać jakiś damage, zamiast skupić się na leczeniu. Zaczął go podjeżdżać ziomek, znowu rozciągnięte boksy, tutaj próba wcelowania się, gdyby tamten chciał podmieniać. Niestety nie podmienił, dlatego od razu wypije tutaj biga. I w tym momencie Pollo tam wjeżdża w swojego przeciwnika. Tak jak tutaj widzimy, tamten ziomek się głupio otworzył. Pollo też głupio spikował, bo gdyby był bardziej przylepiony do ściany, tak by go zauważył, a tamten by nie miał szans na niego piknąć. Aczkolwiek Pollo zszedł drugi raz, od razu pik ścianki. Tutaj bardzo dobra pozycja, bo z tego co widzimy, głowa jest niemożliwa do trafienia, może trafić tylko w body. I co ciekawe, nie oddał strzału w locie, dopiero kiedy wylądował na ziemię, żeby mieć tutaj jeszcze większą pewność, że na pewno go zabije. Od razu dobitka. W tym momencie Peterbot zaczął szukać następnych przeciwników, ponieważ schowali się tamci, dlatego zszedł na dół. Nie sprawdził tego domku do końca w ogóle, co ciekawe. W momencie, gdyby ten ziomek był za skałą, Peterbot tak naprawdę przeskoczył z pałką. Gdyby tam ziomek był, mógłby dać naprawdę łatwą pompę, aczkolwiek Peterbot nawet na to nie zwrócił uwagi. Szybkie zbicie beczek, podszedł sobie tutaj na ten budyneczek, gdzie siedział ten ziomek. Tutaj podmienka ścianki, co warto zauważyć, nawet Peterbot tak naprawdę tutaj nie myślał o tym, że będzie w ogóle szybka reakcja. Udało się tamtemu przejąć ściankę, dlatego Peterbot tutaj się odedytował idealnie w timing, gdy tamten oddał strzał. Była szansa, żeby dać pompę, niestety udało się mu odedytować. Tutaj bardzo łatwe wcelowanie, tak naprawdę czekał na pika, nie robił zbyt różnych gwałtownych ruchów, po prostu wyczekał i dał pompę w głowę. No i w tym momencie mają już siedem killi w zaledwie sześć minut, no i lecą zabijać dalej. W tym momencie poszli oni sobie na górkę, gdzie użyli launchpada, próbowali znaleźć kogoś na kanionie, niestety nikogo tutaj nie było, aczkolwiek wyleczyli się oni, dofarmili troszkę lutu, ponieważ te ziomki, które tutaj latają, starają się jak najszybciej stąd pójść, żeby właśnie Peterbot ich nie dojechał. Pozbijali beczki, dolutowali ammo oraz dofarmili matsiki. Teraz przejdziemy sobie do late game'u, czyli zdecydowanie najcięższej fazy gry w Fortnite, aczkolwiek dla Peterbota, Pollo oraz Colda naprawdę nie wygląda to ciężko, ponieważ jedyne co robią, to strzelają, przejmują sobie high ground za friko i wygrywają gierkę. A teraz zobaczcie, jak to zrobili. W momencie, gdy pulnęło zona, który siadł naprawdę blisko, pierwsze co zrobili, zaczęli rotować, żeby zająć jak najlepszą pozycję. Widzimy, że przebiegli sobie tutaj od dołu, wychodząc na górkę, na której zbudowali sobie bazę, gdzie tradowali się z teamami dookoła oraz starali się trzymać po prostu wszystkich ludzi, którzy chcieli sobie wejść gdzieś głębiej. Warto zaznaczyć, że w tym momencie nie starają się oni już jakby presować na te kille, ponieważ wiedzą, że jest to niezbyt opłacalne, bo w tym momencie może być dużo ludzi, którzy mogą po prostu wejść na trzeciego. Peterbot w tym czasie poszedł sobie dofarmić matsiki na dół oraz doleczyć się do kewa full. Tak jak tutaj widzimy, zjadł sobie grzybki, gdzie w tym momencie Cold i Pollo siedzą na tej właśnie górce oraz starają się nabijać na przeciwnikach. Jak tutaj widzimy, następnego zona pięćdziesiąt pięćdziesiąt dało full na nich, dlatego mogą sobie na spokojnie siedzieć oraz holdować całą rotację, tak jak właśnie to teraz robią. Tak jak tutaj widzimy, starają się strzelać do jak największej ilości osób, aby griefować po pierwsze ich killa, po drugie ich macy oraz po trzecie po prostu uniemożliwić im zajęcie dobrej pozycji. I nawet w momencie, gdy to naprawdę ogrom damage'a, nie podjeżdżają oni. Jak widzimy, nie poszli oni na edge'a, tylko zostali na tej górce. Następnego zona pulnęło jeszcze głębiej, dlatego chłopaki zbyt długo się nie zastanawiali. Od razu pobiegli, co warto zaznaczyć, nie polecieli oni na launchpadzie, bo wiedzieli, że to będzie istna śmierć. Tutaj, co ciekawe, Peterbot sobie zeskoczył, nie dostał nawet damage'a. Idzie sobie po prostu przez sam środek, bez zastanawiania się, jak tutaj widzimy, nawet nie obudowywuje pleców, po prostu cały czas sobie biegnie, strzela oraz dofarmia delikatnie macy. Gdy weszli sobie na górkę, zajęli dosyć fajną pozycję, rozciągnęli kilka boksów, aby być po prostu bardziej safe, żeby przypadkiem gdzieś nie dostać jakiegoś głupiego kąta. No i znowu starają się sprayować każdego, kogo widzą, oraz griefować im właśnie cały loot. W tym momencie, gdy pojawiła się pierwsza ruszana, nie zastanawiali się oni zbyt dużo, od razu polecieli, co warto zauważyć, zboksowali się na najwyższym teamie, najbardziej umiejscowionym najwyżej, aby mieć jak najłatwiejsze zajęcie high groundu. No i znowu tutaj sprayują oraz czekają, aż zonik się otworzy. I tutaj warto zauważyć, że Rapid, Japko oraz Bolts wbili się na high ground, gdzie Peterbot od razu zaczął wybiegać, Japko to zauważył, dlatego od razu się obudował, Peterbot zaczął wychodzić do góry, aczkolwiek Pollo albo Cold dali naprawdę mocną pompę Boltsowi, dlatego Japko od razu odpuścił high ground, dzięki czemu Peterbot tak naprawdę ma go za darmo. Widzimy, że nie ma on zbyt dużo maców, Cold ma tysiąc, no i Pollo siedemdziesiąt, dlatego nie jest najlepiej, aczkolwiek z tego, co tutaj warto zauważyć, pulnęło następnego zona, nie starają się oni rotować od razu, tylko czekają tutaj na high groundzie, aby holdować wszystkich, którzy rotują, budować się dopiero w ostatniej chwili, kiedy zone będzie zaraz za nimi, a daje im to taką przewagę, że nikt tak naprawdę od tyłu nie jest w stanie im zabrać high grounda, bo cały czas kontrolują to, co się tutaj dzieje. No i tak jak właśnie mówiłem, w tym momencie tak naprawdę zone zaczyna zasłaniać całego high grounda i dopiero teraz zaczynają przeciągać. Tutaj Peterbot jeszcze na rotacji cofał kolejnego nubka, jest to już jego siódmy kill solo, co ciekawe. W tym momencie postanowili trochę dropnąć, bo mieli ultimate high grounda, od razu Peterbot cofnął do tyłu, aby podłączyć. W tym momencie Pollo zaczyna już ciągnąć do przodu, no i Peterbot stoi z tyłu oraz sprayuje jak najwięcej ludzi, tak jak tutaj jesteśmy w stanie zauważyć. Co ciekawe, bardzo często nawet on schodzi high grounda, podmieniać sam na przykład trio, tak jak w tym momencie widzimy, zszedł, dał pompę, od razu wraca troszkę wyżej. Naprawdę gra on tutaj agresywnie i wykorzystuje momenty, w których przeciwnicy nie spodziewają się, że może ktoś na nich dropnąć, oraz naprawdę jego movement jest genialny. To, jak on czuje tą gierkę, jak on biega po tym late game'ie, nie daje się trafić, to jest naprawdę coś na wyższym poziomie.
Tutaj zauważył ziomeczka, który jest w zonie, od razu zaczął na niego schodzić, nawet wszedł. Niestety nie udało mu się tutaj go zabić, dlatego odpuścił, żeby nie griefować sobie white leczenia. Aczkolwiek zauważył następny team, który był sprayowany przez Colda, wszedł na plecy, dał pompę, zboksował dwóch. No niestety obu tych pomp nie trafił, gdyby trafił, myślę, że kill albo nawet dwa mogłyby siąść. Znowu zeskoczył na boksy kogoś innego, dał spraya, sam sobie wyszedł trochę do góry. W tym momencie zaczęli przejmować im high groundzik. Oczywiście Peterbot bardzo ładnie przejście do tyłu, bardzo mocna pompa razem z Coldem. W tym momencie splashyk, od razu wyjście do góry, żeby przeciwnicy nie mieli szansy przejąć tego high grounda. Tak jak tutaj widzimy, weszli na górkę, tam Pollo złapał jednego z właśnie przeciwników, którzy chcieli wejść. No i co warto zaznaczyć, dzięki temu, że mieli ten high ground, tak naprawdę wszystko to poszło na górę. No i w tym momencie jedyne, co muszą robić, to sprayować dół, jedyne, co robi, to rozdaje cały czas pompy, no i stara się po prostu wchodzić w tych ludzi, aby złapać tu jak najwięcej killi, bo już wie, że nie ma szans tego przegrać. W tym momencie zostało top trzy, są na high groundziku, gdzie dwóch ziutków leczyło się w zonie, no niestety nie dali rady i w taki oto sposób Peterbot, Pollo oraz Cold zgarnęli szesnaście killi wina na dywizji pierwszej, a wyglądało to jak gra ze zwykłego rankeda. A jeżeli chcecie zobaczyć, jak Japko, Rapid i Bolts grają na N A, gdzie zgarnęli tysiąc dwieście dolarów na Performance Cupie, grają oni dużo bardziej defensywnie, nie robiąc takiej ilości fragów, aczkolwiek też możecie wyciągnąć wiele wniosków, dlatego klikajcie w ten film, który widzicie tutaj na ekranie.